Wyglądałem jak rumuński Bułgar, normalnie bez kitu, nie? Hopa, hopa, hop, hop. Co, można? Można. Tu oczy murowania. O, ale jakoś to poszło. Tak sobie trochę przetrzemy, żeby to miało ręce i nogi. Hopa. I po robocie, panie. Dobra, to się wytnie. Ale GoPro dostało. Po buzi trochę. Żona bogata to mi kupi drugie. Ne, ne, ne.
Nie lubię, jak mi się to farfocle jakieś szumtają. Dobra. I co? Można, nie? Patrzcie. Igiełka normalnie, panie. Czy można to lepiej zrobić? Skromnie powiem, nie da rady, nie? Patrz. Patrz. Uwaga, przeszkoda. Sznurek, już go nie ma. No i co? I puśćmy to. Tego kamienia. Przesuniemy. Nie widać z tamtej strony, ale kuźwa igła. Ja się nie chwalę, ale kuźwa mać. Ja się w ogóle nie chwalę, nie? Macie kominek. To mi się gasi. O. Elegancko, nie? Mordy, patrzcie. No po prostu no nie ma, no nie ma, że po prostu źle, tylko jest zajebiście, nie? Ale ładnie. Ale ładnie. No dobra, teraz jeszcze słupy. Pięć słupów. I fajrant. Hej. O matko bosko, co tu się stanęło? Wszystko kurde czarne. Ja pierdzielę. O, jakieś łapy kota. E, masakra. Co tu się stanęło? Kto to zrobił? No dobra, ja to zrobiłem, ale tego nie nagrywałem, bo przecież tutaj był Armagedon taki, że jeszcze jak miał się bawić z kamerą, to byłoby słabo. Wymyśliłem, że będę to pryskał. Że będę to pryskał, natryskowo robił. Zrobiłem to cztery razy. Fajnie wyszło, ale... No ale potem domywałem się dwie godziny w domu, nie? Acetonem, bo niestety ryj obklejony. Wyglądałem jak rumuński Bułgar, normalnie bez kitu, nie? Wąs taki, pedał <laughs> od tego natrysku, że masakra to. No ale dobra, pomalowane. Dzisiaj styropian. <laughs> Może coś zobaczymy, jak to pójdzie ze styropianem. No taj.
No dobra, musimy zrobić takie coś, a więc tak przykleić styropian, tak oby się trzymał, odciąć. No i taka to dzisiaj robota, nie ma tragedii. Piła zardzewiała musi być, bo inna nie tnie. Tak? No i oczywiście klej. No i cóż, żadna filozofia. Brać, odznaczać, ciąć, przyklejać i timelapse.
No dobra, zdradzę wam tajemnicę, jak to musi wyglądać, jak trzeba kłaść klej, żeby to w ogóle się trzymało, żeby było po prostu wytrzymałe. Czyli naj, najmocniejszy wzór, najmoc, najmocniejszy wzór klejenia styropianu to jest taki. Hopa, hopa, hop, hop. Widać, tak? Jeszcze w środku. Hop. Czyli już wiemy. Najmocniejszy wzór, żeby to się w ogóle trzymało. To są serduszka, nie? Dobra, teraz to przyklejamy. Mówię wam, tego nie zerwiesz już. Jak masz ten wzór, to jest najmocniejszy. Ale teraz, żeby nie było aż tak mocno, drugi wzór to jest karo. Tak, karo. Jak już masz karo, to już wiesz, że idziesz dobrym tropem, nie? Dobra, przyklejamy. Poszło. Ach, jak trzyma. Fuck. No, jak mamy karo, no to co? Dobrze, to teraz musimy mieć żołądki. Środeczek, tak?
O, okej, tak. Tutaj poprawimy. Okej. Więc jak już mamy tak pięknie, jak mamy tak pięknie, no to kleimy. Hop. I ostatnia. Wino każdy lubi. Wiadomo, że wina nie na początku, tylko na koniec. Ja już mam wprawę z tym, bo trzydzieści, trzydzieści lat doświadczenia. No i tak to musi wyglądać. No i teraz znowu byłoby czerwo, znaczy serduszka. Ach, nie ta strona. Byłyby serduszka, potem, potem oczywiście e, karo, tak? Później żołądki. No i to jest cała taka tajemnica. W sumie nie powinienem o niej mówić, no bo to wiecie, trzydzieści lat doświadczenia, ale no trudno. Już teraz wiecie.